Witam serdecznie. Poniedziałek, trzydziestego pierwszego lipca. Tak jak może gdzieś tam wspominałem, chyba tak, w piątkowym treningu, że przez weekend miałem odpoczynek, regenerację. Nie faszerowałem się żadnymi tabletkami, soczków też nie piłem. Ponieważ dzisiaj o godzinie dwunastej poszedłem na badania wydolnościowe, żeby nazwy nie poprzekręcać, chyba ergospirometryczne plus kwestia tam zakwaszenia organizmu z mleczanami, z kwasem mlekowym i tak dalej. Także wybrałem się tutaj w Poznaniu do klubu Poznania na ulicy Słowiańskiej i tam jest biuro firmy Zmierz Nie Szacuj. I jako wiadomo, poznaniak, wyjątkowo oszczędny człowiek, znalazłem ich jako polecaną, dobrą opinię mieli, a zarazem bezkonkurencyjną, jeżeli chodzi o ceny w porównaniu z innymi laboratoriami, jakimiś sportowymi. Więc stwierdziłem, że dobra, jak już zapłacić, to tyle, ile trzeba, ale nie przepłacać. No i tam się ubrałem. Dzisiaj o godzinie dwunastej postanowiłem sprawdzić, jak to jest z tym moim tętnem, dlaczego tak wysokie jest, czy rzeczywiście jest takie wysokie. No i co? Te wyniki, jakie tam powychodziły. Oczywiście niestety stało się to, czego się obawiałem. Nie wiem, czy to jest kwestia przemęczenia, czy kwestia po prostu tego, że jednak siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent mojego wybiegania przez te dwa i pół miesiąca to były te lasy właśnie, po których teraz sobie śmigam. Tak, Rusałka, Lasek Marceliński, Strzeszynek, te rejony. I tylko kwestia dobiegnięcia do tych kompleksów leśnych to jest śmiganie po asfalcie, gdzie się nie da, to wyjątkowo po kostce brukowej. A już w piątek przecież miałem właśnie tą przygodę, że samo dobiegnięcie do Rusałki wystarczyło mi, że już schodząc botaniczną do Bogda, do Rusałki musiałem maszerować, bo już mnie piszczele napieprzały, już mnie bolały. Także zdecydowanie, jeżeli mam zamiar w jakichkolwiek zawodach brać udział, to muszę zwiększyć jednak chociaż do pięćdziesięciu procent Udział tych tras. No niestety po twardej nawierzchni wiadomo, że to nie jest dobre, najlepsze dla naszych nóg, kolan, stawów. No ale trzeba, bo inaczej jak ja tu sobie będę tak jak syrenka śmigał po lasach, a później na byle półmaraton nawet pójdę, to moje nogi przeżyją szok, jak będą miały dwadzieścia kilometrów i to jeszcze ostro cisnąć po asfalcie. I bardzo możliwe, że już po kilku kilometrach się zbuntują. No i to niestety stało się też dzisiaj. Tego bałem się na, w czasie tego testu wydolnościowego. Zaczęło mnie w prawej nodze tak około ósmej, dziesiątej minuty biegu na bieżni boleć. Już ta noga zacząłem czuć. Później dorzuciła się druga. No i już te drugie dziesięć minut zbiegłem z coraz większymi obawami i trochę nasilającym się bólem. Później przeszło, także już byłem zadowolony, tak gdzieś jak tam, już można powiedzieć, przy przedostatnim moim podwyższeniu prędkości trochę mniej zaczęło mnie boleć, więc jeszcze się łudziłem, że a nuż przejdzie i pocisnę, bo czasami też tak miałem na wybieganiach. Teraz też na przykład jak biegłem na miękką nawierzchnię, no ale tu jest zmiana nawierzchni, tam nie było. No ale tak czy siak zaczęło mnie boleć ścięgna wokół, czy tam w pobliżu ścięgna Achillesa, może nie sama Achilles, ale te obok w prawej nodze, teraz też to czuję. A biegnę sobie naprawdę wolno. No i wyszło co wyszło, to tak, tak w skrócie. Nie będę tam całych wyników pokazywał. No ale jak tam jest takich pięć progów treningowych, czy tam planu treningowego, no to ten pierwszy to w ogóle dla mnie nie istnieje. Od razu jest ten drugi. Extensive, coś tam. Eee, powiedzmy, że workout. Eee, I tutaj eee, do stu sześćdziesięciu czterech uderzeń na, mi-, e, na tak serce na minutę tętno jest i to jest ta strefa moja, ten próg tlenowy, tak? Powyżej stu sześćdziesięciu czterech, które notabene już mi wskoczyło bardzo szybko na samym początku. Właśnie to tutaj pan był trochę zaskoczony, że rzeczywiście bardzo szybko mój organizm wbija na wysokie tętno. No i to był praktycznie, to było trucht tam był. Tam było sześć kilometrów na godzinę, później siedem z groszami. Także średnio wyszło, że tempo do ośmiu kilometrów na godzinę to wystarczało już średnio, żeby, żebym dobijał do tego progu tlenowego mojego, a potem już zaczynają się coraz bardziej zaczynać beztlenowe operacje. Te kolejne progi, tam kolejne był sto sześć cztery do siedem pięć, sto siedem pięć do sto osiem pięć, no i od sto osiem pięć w górę już zaczyna się ten mój maks, ten ostatni próg, totalny wysiłek.
którego tam, czyli można taki wycisk, to zazwyczaj człowiek finiszuje już tam przed metą i sobie próbuje wycisnąć z siebie ostatnie, czy tam ile, minuta, półtorej. Sportowcy, wiadomo, tam wyćwiczeni profesjonaliści może to mogą kilka minut pobiegnąć w tej strefie. No, ale to było powyżej sto osiemdziesiąt pięć. I albo mi się coś popieprzyło, albo moje maksymalne tętno to jest sto dziewięćdziesiąt sześć, bo tyle przez tam dwadzieścia czy trzydzieści sekund tego najbardziej intensywnego wysiłku było. Później już naprawdę ciężko mi się oddychało. Nie wiem, już po prostu nie, nie czułem w sobie woli walki z tym. Teoretycznie mógłbym się uprzeć, to nie było tak, że w nogach jeszcze nie było pary, chociaż mnie napieprzało z przodu właśnie, bolało mnie po prostu bardziej niż były gąbki. No ale wiadomo, organizm, tlen już, już coraz ciężej mi się oddychało, już odpuściłem, także, także, ale myślę, że to było dwadzieścia parę minut, chyba tam dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy. Później jeszcze zwolniliśmy, tam lekkie wybieganie, żeby schłodzenie, żeby tak od razu się nie zatrzymywać. Także jak łącznie to dwadzieścia pięć minut z tym schłodzeniem pod koniec zajęło, to chyba było tyle. Myślałem, że oczywiście powalczę trochę dłużej, no ale okazało się, że tam tempo szesnaście kilometrów, lekko ponad szesnaście na godzinę, to już było te moje maksymalne obroty i, i nie dałem rady dłużej niż tam minutę czy półtorej biegnąć. Odpuściłem już. No, ale także tu były te progi wysokie, zwłaszcza przy truchcie praktycznie, rozgrzewce. E, trochę zaskoczyło mnie i, i pana badającego, że no właśnie tak szybko ten organizm przy takim lekkim roztruchtaniu praktycznie, przejściu z marszu do świńskiego truchtu, a już właśnie powyżej stu pięćdziesięciu, stu sześćdziesięciu. No, teraz sobie biegnę tempem siedem i pół, osiem na kilometr minut. No i mam sto pięćdziesiąt jeden. No, także, także później już dzisiaj próbowałem. Właśnie będę próbował. To jest jeden ze sposobów. Oczywiście pójdę do lekarza, do kardiologa, zobaczymy, że tam coś z serduchem nie jest. Chociaż byłem chyba z rok temu i nic nie było, więc to chyba nie jest kwestia serducha. Może jakimś cudem genetycznie jestem taki jakiś dziwny, że tak wysoko mi... No ale genetycznie czy nie? Pytanie, czy to jest bezpieczne, nie? A jest też trzecia opcja, że właśnie skoro ja tak zawsze całe życie biegałem na spontanie i, i sobie po prostu robiłem przebieżki przyspieszenia, tak jak to na niektórych treningach było widać, na niektórych treningach teraz, które nagrałem, to kiedy się czułem na siłach, to sobie robiłem interwały, jakieś podbiegi, dorzucałem sobie górki, także te treningi, większość treningów przeprowadzam na takiej wysokiej intensywności, nie maksymalnej, ale wysokiej.
Beztlenowo już. No i możliwe, że przez takie bieganie nauczyłem mój organizm, że on, że wrzucałem od razu na wysoki bieg i się coś mu tam potentegowało. No i teraz dostałem zalecenia, aby spróbować właśnie przez miesiąc, może półtorej, pobiegać właśnie w zakresie do tych stu sześćdziesięciu pięciu, do stu sześćdziesięciu czterech, czyli do tego mojego progu między tlenowym i beztlenowym wysiłkiem. I no i przyzwyczaić organizm do takiego biegania. Wiadomo, na początku to będzie właśnie wolne, wolne tempo, ale jest nadzieja, że z czasem organizm po prostu się do tego przyzwyczai i będę mógł biegać coraz wyższe prędkości z takim tempem niższym, e, tętnem niższym. Także no spróbuję po prostu odkręcić tę całą złą robotę, którą przez lata albo chociażby przez te dwa i pół miesiąca znowu wykonałem, biegając na czuja, nigdy nie zwracając uwagi na tętno, tylko tak naprawdę na oddech i na zmęczenie. To było jedyne, co motywowało mnie do przyspieszenia lub zwalniania. No i to, szczerze mówiąc, chociażby dlatego było warto, że tam ledwo prawie osiągnąłem całe zakwaszenie organizmu. W sensie, no tam, nie wiem, czy, czy dobrze to nazwałem, ale jakieś tam było zero dziewięćdziesiąt sześć, jeżeli chodzi o kwestię zakwaszenia. Czyli jeszcze dla mnie wycisnąłem się na maksa. Było to widać. No i, i kwestia jedyna, można powiedzieć, pocieszająca, to kwestia e, tego V O dwa, czy tam ten pułap chyba tlenowy, maksymalny, czy coś tam, nie pamiętam. Próg tlenowy, czy nie wiem. Ale tu mi wyszło bardzo ładnie, bardzo, bardzo duże. Ponad tam pięćdziesiąt, pięćdziesiąt chyba sześć. pięćdziesiąt sześć chyba tak. Także jak na moją grupę wiekową, to wyszło na to, że, że to jest bardzo dobrze. Może to nie macie się czym cieszyć, pewno co drugi biegający w miarę regularnie ma to tak wysoko. No ale chociaż to pokazało, że jednak coś tam widać, że coś tam jednak biegam, czy biegałem i, i jakiś tam organizm predyspozycję ma, a nie, że on nie może się tlenu nałapać odpowiednio. Także pod tym względem do długotrwałego wysiłku jakoś mój organizm, jeżeli chodzi o oddychanie, jest dobrze naoliwiony i, i ma tutaj dobre. Teraz tylko kwestia uporządkowania tego serducha i będzie można myśleć o poważniejszych treningach, o, o poważniejszym wycisku i no, i o łamaniu swoich, można powiedzieć, życiowych rekordów. Ale do tej pory na razie właśnie to, tak?
Na pewno było warto. No oprócz tego w ogóle to tam całe to spotkanie dzisiejsze to prawie dwie godziny trwało, więc jestem bardzo zadowolony, bo to nie było jakoś tam raz, dwa, szybciutko papier i do widzenia, dzięki, ładnie profesjonalnie omówił, doradził, zwrócił uwagę, co można spróbować, czy nad czym się tam zastanowić, spróbować poprawić. I co do techniki biegu nawet też kilka dostałem tam wskazówek, jak no na szczęście w miarę jakoś tą postawę mam, ale, ale kwestia wymachiwania łapkami, nie jakieś takie boksowanie do środka, jak to robię, tylko jednak to, co zawsze czytałem, a nie robiłem, bo mi się nie chciało. Czy jednak ta wyspowiana, trochę aż sztuczna, te łopatki spięte i te łapki po bokach otwarte, a nie zaciśnięte piąstki, jak to zazwyczaj lubię też. No, także dostałem kilka też takich mniejszych wskazówek, jak popracować nad samą techniką biegu. No i zobaczymy, zobaczymy. Jestem optymistycznie nastawiony, chociaż no najbardziej mnie zmartwiło to, że właśnie, że mam tak biegać. <laughs> Mam biegać, kurde, tak wolno, nie? osiem kilometrów na godzinę, co to jest? O, co to tutaj jest, to też nie wiem. No dobra, widzę, że się rozgadałem, ale tak to wygląda właśnie. Jestem dzisiaj zadowolony z tego. No a teraz sobie właśnie poszedłem wybiegać. Już zgodnie z tymi poradami, wytycznymi w, w ramach tego mojego tlenowego zakresu. Nie będę się starał męczyć tych pośrednich, a tym bardziej nie będę wskakiwał na maksymalne. No, no może raz w tygodniu zrobię sobie maksymalny wycisk, a w niedzielę dłuższe wybiegania, ale też postaram się je robić w ramach tych tutaj zakresu do stu sześćdziesięciu czterech. Ha, czyli to nie będą na pewno szybkie wybiegania. Hm. No zobaczymy, jeżeli to rzeczywiście ma pomóc i sprawić, że za x miesięcy będę mógł w ramach tego tlenowego zakresu biegać kilkanaście kilometrów na godzinę, a nie kilka jak teraz. No to będzie świetnie, bo o to chodzi, żeby jak najwięcej w tym zakresie i najszybciej w tym zakresie tlenowym pobiec. No dobra, to dzięki. Dla formalności spotkamy się pod koniec. Teraz będę kontynuował ten mój babciny bieg, że tak powiem. sześć dwadzieścia, ale sześć dwadzieścia z pogaduchami i mam sto sześćdziesiąt. Dobra, do zobaczenia. A i koniec treningu.
Średnie tętno sto pięćdziesiąt dziewięć. Także jakoś udało mi się to trzymać, tylko wiadomo, pod górkę miałem sto siedemdziesiąt dziewięć wbiegnięcie. Ale tak właśnie gra-, biegałem w granicach sto sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt pięć. No i średnie tempo wyszło pięć piętnaście na kilometr chyba, co i tak nie najgorzej. Ale ogólnie dwanaście kilometrów w godzinę dwanaście. Wiadomo, że to w ogóle nie robi wrażenia, ale skoro muszę mój organizm przestawić, no to muszę tak biegać. Nie mam wyjścia. Zresztą powinienem z dwanaście, jak nie piętnaście minut szybciej zrobić. Dobra, dzięki za dzisiaj.